Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj przychodzę do Was odziana w przytulność i ciepłość, a to dlatego, słuchajcie, że zaczęło się robić bardzo jesiennie. Deszcze, chłody, zimność wieczorowa i porankowa, powiem Wam, jest niemiło. Niemiło jest, także dzisiaj jestem ubrana po domowemu w ciepłą taką bluzę puchatą, super duper, super duper. I piję, słuchajcie, rozgrzewającą herbatę. To nie jest herbatka, piję kawkę. A piję kawkę dlatego, bo jeszcze są godziny poranne, ja się, że tak powiem, budzę i też mam kawkę, Wam pokażę. Taką. To są te kapsułki Nespresso. Dwie zostały. To jest edycja świąteczna, bożonarodzeniowa ze Starbucksa i powiem Wam, jest bardzo dobra. Nie wiem, czy jest w Polsce dostępne. To normalnie kupiłam w supermarkecie, w Starbucksie. W Sainsbury. Starbucks nie jest supermarketem, jest to kawiarnia sieciówka, bardzo droga. Powiem Wam, że jest najdroższa z tych wszystkich sieciówkowych, bo tutaj jest jeszcze takie popularne Nero i Costa. Starbucks najdroższy, ale mają najlepsze pumpkin spice latte. Piłam już w tym roku. Natomiast to mieli dostępne w Sainsbury, chyba inne supermarkety też mają. I powiem Wam, że dobre. Sprawdziłam i że ma to mieć nuty syropu klonowego podobno. Czy ma? Nie wiem, trudno jest mi określić, gdyż moje kubki smakowe nic tam nie wyczuwają ciekawego, za to wyczuwają dobroć, przyjemność, łagodność. Ja sobie dolałam mleka, tym razem almond, są to migdały, migdałowe mleko oraz dodałam syropu z agawy, bo tym słodzę ostatnimi czasy, więc jest spoczylas. A tak słuchajcie, powiem Wam, że jestem zajęta. Jestem zajęta projektem, który będzie poza YouTube'em. Projekt niezwiązany zupełnie z YouTube'em, czyli życie. I to życie się rozwija projektowo. Mam projekt, więc go ogarniam. Powiem Wam, że mnie to stresuje, bo to jest coś, czego nigdy nie robiłam i trudno jest mi się za to zabrać, nie mam żadnej pomocy, więc robię wszystko sama i się stresuję. I powiem Wam, że coś się w tym kręgu dzieje, ale małymi kroczkami, bo ja też do wielu rzeczy muszę nastawić się psychicznie. Ja nie jestem taka, że o, robię, muszę, to trwa. Czasami miesiącami, bo ten projekt już ma... Projekt narodził się kilka lat temu i zaczął być przygotowywany kilka miesięcy temu. Więc nie będę Wam na razie nic zdradzać, bo ja jestem też taką osobą, że nie lubię zapeszać. Ja nie lubię zapeszać, ale też nie lubię czegoś mówić, a jak to nie wyjdzie, to nie lubię żadnych komentarzy na ten temat. Nie wyszło, nie wyszło, to jest mój problem. Nie lubię komentarzy typu, o, to nic, nie przejmuj się, następnym razem wyjdzie, to mnie nie podnosi na duchu. No i oczywiście to dołujące, oczywiście, że nie wyszło, tobie by jak mogło wyjść, to też, ale ja lubię sama tkwić w mojej porażce, więc jeżeli będzie porażka, to się nigdy nie dowiecie o tym, ale też nie chcę zapeszać. To jest głównie powód taki, że po prostu niech to się swoim tempem rozwija, zobaczymy, ale pochłania mi to czas, pochłania energię też psychiczną, bo mówię, muszę się nastawić na to wszystko. Teraz mi gorąco po tej kawie. Uff, się tak ubrała, bo mam taką bluzę. Ja wam pokażę, ja się tu nie zmieszczę, żeby wam pokazać, ale chcę wam pokazać, bo to są takie bluzy giganty. Czekajcie. Wezmę tak, tak. Nie wiem, czy to widać, to jest taki wór. To jest tak, tutaj mam prawie, tu jest kolano, więc to jest prawie do kolan. Taka kieszeń i to jest taki wór. To jest bardzo ciepłe, ta podpinka tutaj, ta ciepłość jest ekstremalna. Mam takie bluzy dwie i powiem wam, już nawet szlafroka nie noszę, nawet sobie tak zarzucę na noc, więc bardzo ciepłe. A tak to słuchajcie, nic. Już wam powiedziałam wszystko, czyli projekt, którego nie zdradzam i ciepłość. Ale przyniosłam tu też jedną rzecz, żeby wam pokazać, się pochwalę, bo tak rzadko się u mnie to ostatnio zdarza, a mianowicie kupiłam sobie torebkę, słuchajcie. Chciałam torebkę już od dłuższego czasu, bo ja cały czas chodzę z plecakiem. Plecak jest dla mnie najwygodniejszą formą, bo mogę mieć zakupy, chodzę do charity shopu, więc jakiś wazon kupię, coś tam do plecaka. Wszystko jest pod ręką, mam wolne, wiecie, dłonie, mogę bez problemu się przemieszczać. Plecak jest rewelacyjny, ale czasami mam ochotę wyjść z torebką. Jak wiem, że nie będę robić większych zakupów, chciałam torebkę i mam taką malutką czarną, ja ją jeszcze kupiłam w Międzyzdrojach i powiem wam, że ją bardzo lubię, ale ona jest mini. Ja tam włożę, muszę przemieniać portfel, mój portfel jest za duży do tej torebki, więc muszę przemieniać portfel, włożę tak, portfel, komórka i wcisnę okulary przeciwsłoneczne i tam już nic nie wejdzie. Więc chciałam coś odrobinę większego i słuchajcie, TK Maxx. A, jeszcze historia. Chciałam torebkę czarną, bo powiem wam, już od paru lat mi się styl zmienił. Ja nie lubię pstrokatych rzeczy. Może tak, lubię pstrokate nadruki typu koszulki z horrorami, pierdoły takie, najczęściej horrorowe albo jakiś kotek, coś, koszulki. Ja mam, liczyłam, ile ja mam? 63 koszulki. Więc ogólnie mi nic innego nie jest potrzebne. Ale jak założę do pstrokatego nadruku jeszcze pstrokatą torebkę, to to się gryzie i nie widać w ogóle tego. Więc chciałam coś jednolite i mówię czarne. I powiem wam, nie było wyboru czarnych torebek. I już tak byłam taka zdesperowana. W sumie nie byłam zdesperowana, ale poszłam na dział z innymi kolorami. No i słuchajcie, niespodziewanie Czerwona. Nie spodziewałam się czerwonej torebki, że będę miała, słuchajcie. Nie szukałam, ja chciałam czarną, zwykłą. A ten kształt mi się spodobał, jest taki prosty, klasyczny. Wszystko tu się mieści, słuchajcie, jest dobra pojemnościowo. Ma w środku dużo kieszeni, tu z tyłu ma kieszeń, fajna. TK Maxx. Powiem Wam, jestem bardzo zadowolona i ten kolor też właśnie, przez to, że jest jednolity, to mi do wszystkiego pasuje. Cały czas koszulki z horrorami pasują, kurtka jeansowa pasuje, mam czarny płaszczyk pasuje, kurtka zimowa będzie też pasować, więc dobry wybór, jestem zadowolona, niespodziewanie czerwień. Jak to się człowiek zmienia. Tak poza tym to co? Słuchajcie, nie wiem co. Oglądałam dwa odcinki Squid Games. Pewnie wszyscy wiedzą, a kto nie wie, to jest nowy serial na Netflixie, Squid Games. I jest hitowy, jest wielki hit, wszyscy o tym mówią, bla, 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 nie podobało mi się. A słuchajcie, może tak, ja od kilku dobrych lat nie oglądam seriali, bo dla mnie, ja nie mogę poświęcić, nie mogę oddać się temu. Dla mnie jest to strata wielkiego czasu, poświęcanie tych 50 minut, najczęściej codziennie, bo w dzisiejszych czasach mamy już dostęp taki, że nie czekamy cały tydzień na serial. Oglądamy codziennie albo kilka odcinków, a włączę drugi odcinek pod rząd, 3 odcinki pod rząd. Ja wolę sobie włączyć dwugodzinny film i mam spokój. Nie mogę się oddać temu i nic mnie też nie wciąga na tyle, żeby się oddać, słuchajcie. Próbowałam wszystkiego, nic mnie nie bawi. Squid Games dla mnie było zbyt wolno rozwijające się. Może tak, pierwszy odcinek był ciekawy, bo się tam zabijanie było, była krew, mówię, ciekawe. W drugim odcinku już mi się nie podobało i na koniec przysnęłam. I nawet nie mam zamiaru włączać trzeciego odcinka, tym bardziej, że to jest tak popularny odcinek, że wiem, że kto ginie, kto jest, komu ufać, a komu nie. Wszystko jest zdradzone, ja nie muszę oglądać, ja wszystko wiem. Ale powiem Wam, byłam zdziwiona, bo obejrzałam 4 odcinki, co dla mnie jest po prostu sukcesem. Nie wiem, jaki jest tytuł tego, ale to jest Nine Perfect Strangers. I to jest też nowy serial z Kim Nicole Kidman. I słuchajcie, ona jest taką szefową, taką jakby guru w takim ośrodku, gdzie przyjeżdżają ludzie, którzy mają się odnaleźć, którzy mają jakieś tam problemy i potrzebują tego spokoju, odnalezienia się, jakiegoś <clears throat> odnowy. I ona jest tam szefową, ona tam daje jakieś rozmowy też, nie wiem, czy tam jogę robią, co oni tam robią, ale słuchajcie, ten serial, obejrzałam 4 odcinki. W 4 odcinkach Nie wydarzyło się nic. Kompletnie, tak jak przynajmniej w Squid Games coś się wydarzało, coś się działo, słuchajcie. Tak w czterech odcinkach nie wydarzyło się absolutnie nic. Ale ten serial jest tak, w ogóle on jest taki, jakbym oglądała teatr. Jest jakoś tak dziwnie nakręcony, że jakiś taki jest tanim kosztem, nie wiem, jakiś ogólnie nie mój styl, a się tak, słuchajcie, oglądałam te cztery odcinki, bo jest tak dobrze poprowadzony, że on się kończy zawsze takim, co będzie w następnym odcinku? Czy coś się wydarzy? Co ona planuje? Co to za SMS? Czy ich otruwa? I tak wiecie, w każdym odcinku co... I nie ma wytłumaczenia. W następnym nie... I leci dalej akcja. I czekacie na następny odcinek. I strasznie dobrze poprowadzony. Naprawdę mnie cztery odcinki wciągnęły, po czym stwierdziłam, że ja nie mam czasu, nie mogę się skupić. W ogóle nie obchodzi mnie to. Nie wiem, seriale są dla mnie jakimś stratą czasu, powiem wam ostatnio. Nie mogę na niczym się skupić, nie chcę nawet się skupiać, wolę, tak jak mówię, obejrzeć jakiś film. Ostatnio obejrzałam po raz kolejny Inglourious Basterds. Co to było po polsku? Nie wiem. W każdym razie to mi się podoba, 2,5 godzinki, odbębnione, zapominam. O, teraz poczułam dobrą kawę. Znaczy, ona zawsze jest od początku dobra, ale chyba muszę zamieszać więcej, może ten syrop się uaktywnia. Poza tym, słuchajcie, nie wiem, co wam mam tak mówić, nic się, tak jak mówię, nie wydarza takiego. Tutaj pokażę wam, nie wiem, czy widzicie taką osłonkę na doniczkę i tutaj. To jest perkusja, słuchajcie. Niektórzy mogą zaraz się przyczepić, że ja niszczę. Słuchajcie, kupiłam bardzo tani, bardzo dziadowski, taki dla początkujących zestaw perkusji na Facebook Marketplace, cały. Łącznie z symbolami, łącznie z tym dużym bębnem. I słuchajcie, ja to kupiłam od razu wiedząc, co chcę z tym zrobić. A ogólnie chodziło mi o to, żeby ten duży bęben, kick drum, był użyty jako stoliczek. <laughs> I tak użyłam. <laughs> Ale mi zostało jeszcze dużo, słuchajcie. Więc zrobiłam osłonki na doniczki tutaj. Odkręciłam tą, co to jest? Taka powłoka, co się bębni. I włożyłam kwiatka, tu wam pokażę, może ten będzie, o Jezu, połamie wszystko. O, i słuchajcie, jest bardzo fajna osłonka. Słuchajcie, mam ten duży jako stolik na lampę i te dwa tak stoją, tam gdzie jest wazon, ale one tam stoją tymczasowo, bo ja chcę kupić tam, tam mam plan, jak zagospodarować to miejsce, ale ten stolik mi się podoba i powiem wam, że Z jednej strony tak ktoś może się oburzyć, że o, zmarnowałaś perkusję, mógłby to jakieś dziecko wziąć do nauki. Z jednej strony tak, a z drugiej strony powiem wam, że to był komplet, gdzie tam brakowało jakichś nóżek, jakiś pierdół, on ogólnie był w takim kiepskim stanie. No i ta kobieta też powiedziała, że ona po prostu leżał na strychu i ona będzie wyrzucać. No to mówię, no to zamiast wyrzucić, to ja zrobię upcykling. No i tak wykonałam, słuchajcie, powiem wam, że jestem bardzo zadowolona, więc się nie czepiajcie, słuchajcie, trzeba sobie radzić, trzeba unikalne rzeczy wymyślać. Wiecie, ktoś by mógł się, nie wiem, czy ktoś by mógł się z tego nawet nauczyć, w każdym razie moje oko uczy się piękna bębnowego, patrząc na stolik. No a słuchajcie, co jeszcze powiem wam, że faza na rośliny mi się skończyła, o czym wiedziałam, że to nastąpi, nawet wam mówiłam w filmiku, bo ja siebie bardzo dobrze znam, że mam fazy, kupuję wszystko na potęgę, a potem mnie to już nie interesuje i tak też jest z roślinami, już mnie nie interesują. Właśnie zauważyłam wczoraj, że jedną zasuszam, więc podlałam. Ale nic jeszcze nie umarło, więc dobrze dbam, pielęgnuję, na pewno ich nie chcę zmarnować, więc niech rosną, jeszcze dzisiaj muszę poprzesadzać, a tu stoi. Słuchajcie, zaraz zniszczę. To taką kupiłam trzykrotkę. Ten typ, tego typu jeszcze nie miałam. Ona jakieś ma takie zżółknięte liście, chyba przelane albo niepodlane. O. Ale też może dlatego ma takie liście, bo słuchajcie, dopiero dzisiaj, wczoraj w sumie zobaczyłam, jakie korzenie wychodzą, słuchajcie. Tak nie miała, jak kupiła, czyli warunki jej służą. Muszę to przesadzić. Mam ziemię i mam drugą, druga, nie wiem gdzie jest, trochę inna. O, też Wam pokażę, bo jest trochę inna. A jeszcze tu Wam pokażę. To jest kubek chyba z Asdy. Bardzo mi się podoba taki tygrys. W latach 70. Laty 70. chyba tak, takie duże ceramiczne tygrysy. Tygrys, tak. Albo leopardy. W takie centki, tak, czyli nie tygrysy. O. No, w każdym razie taki mi się marzy, taki duży, słuchajcie, taki z metr, ale bardzo drogie. Je można dostać. Nawet teraz znalazłam, babka robi, sprzedaje, nie wiem, fabrykę otworzyła jakoś, daje te designy tutaj w Wielkiej Brytanii, chyba chcą 500 funtów za nowego, a jak się znajdzie gdzieś te vintage, to tyle samo kosztują, więc na razie nie mam takiego wymarzonego leoparda, ale wam pokażę tą zielistkę, bo ta zielistkę? Trzykrotkę, ta rośnie trochę inaczej, w taki warkocz, to mi się kojarzy z warkoczem, bo normalne rośnie tak, taka jest wybujała, rośnie gdzie chce, a ta jest taka bardziej, jakby to powiedzieć, unormowany ma ten wzrost, że one rosną w takie warkocze i też wczoraj zauważyłam, słuchajcie, do przesadzenia. A ten kubek, słuchajcie, ja kiedyś go dostałam od Liz. Liz to była taka starsza pani, dała mi ten kubek na święta Bożego Narodzenia, to jest Emma Bridgewater. Ja go bardzo dużo używałam i słuchajcie, teraz zauważyłam pęknięcie. Przez cały kubek idzie, słuchajcie, już nie mogę z niego pić, ale że jest, wiecie, jeszcze się trzyma, to do małej roślinki włożyłam, no ale już przesadzę, już tu nic nie włożę. Ale strasznie mi tego kubka szkoda. Te kubki Emma Bridgewater ma, słuchajcie, po 20 funtów. 19,90. Strasznie, to jest 2 razy 5, 100 zł za kubek. Bardzo drogo. A tu wam pokażę tą doniczkę, kupiłam w Charity Shopie za 2 funty. Niemiecka. No, a tak to słuchajcie, nie za wiele. Powiem wam, że nie za wiele się dzieje. Chodzę właśnie do charity shopów najczęściej. Chodzę, kupuję. I co? I nic, słuchajcie. Nawet powiem wam, że nie kupuję nic takiego super ciekawego, bo też nie ma. Charity shopy podrożały. Poza tym mają chyba mało do, jak to się mówi? Do datków, bo to są takie sklepy, że ludzie prywatni przynoszą swoje stare rzeczy, których nie chcą, nie potrzebują i wtedy charity shopy sprzedają je za niższe ceny i to idzie na cele charytatywne. Więc mają chyba też mniej datków, bo powiem wam, byłam w jednym charity shopie, chyba nie byłam ponad tydzień, poszłam, a tam dokładnie te same rzeczy, więc byłam taka trochę taka zasmucona tym faktem. No i tyle, słuchajcie, co jeszcze? Nic. Ale najlepsze, co zrobiłam, słuchajcie. Na początku, jak tutaj przyjechałam, chciałam sobie wziąć nauki jazdy, żeby w końcu kupić ten nieszczęsny samochód, bo mówię, muszę no się jeszcze raz oswoić z tym wszystkim. Mam prawo jazdy, ale no już nie pamiętam, jak się jeździ. No i mówią, że listy do czekania, czekanie na nauki jazdy to jest 3 miesiące. To mówię, to ja nie będę nic robić, poczekam, niech to się ustabilizuje, bo to było po covidzie, to wiecie, wszyscy się rzucili po tym covidzie, żeby jeździć, mówię, niech się ustabilizuje. <coughs> Słuchajcie, teraz napisałam do trzech, chyba trzech firm, że właśnie chciałabym odnowić, odświeżyć sobie jazdy. 3 do 4 miesięcy teraz, słuchajcie, jest lista na to, żeby się umówić, więc chyba powinnam się, bo już minęły, wiecie, gdybym się na początku zapisała za 3 miesiące, już bym teraz miała jazdy, ale tego nie uczyniłam, więc muszę czekać kolejne 3 miesiące, ale to mnie tak odpycha, słuchajcie, bo ja bym chciała wszystko na już, no a na już nie ma, no i tak, nie wiem, jestem taka zniesmaczona, powiem wam, że te prawo jazdy mnie też stresują, czuję się bardzo Nie wiem, jak to powiedzieć. Wystraszona wsiądzięciem do samochodu. Jakoś tak nie jeździłam długo. Tam w Polsce miałam parę godzin, ale ja je miałam, słuchajcie, w Międzyzdrojach. W Międzyzdrojach! Tam nie ma nikogo w Międzyzdrojach. Słuchajcie, w Międzyzdrojach zimą życie wymiera, więc były puste ulice. Chyba są jedne światła, jedno rondo, no to było inaczej. Tutaj to jednak jest duże miasto. Tu jest parę tych rond. Co to jest? Craig Hall? Roundabout? Jakieś jest jedno takie duże, co mnie zawsze przeraża. Tu są te takie dwa takie też duże ronda. Nie, no muszę wziąć po prostu normalne lekcje. 4 miesiące czekania. Patrzcie, zauważyłam teraz, że mi wypuszcza dzbanecznik. Gdzie to jest? Tu ma jednego. Ale zauważyłam, że o, tu jeden wyschł. Muszę to urwać, ale gdzie to było? Tu, a nie, ten też wysechł. Wypuszcza jedne. O, tu jest drugi. Tak, dobrze. Puszcza drugiego, słuchajcie. Bardzo mi ładnie rośnie dzbanecznik. Dostałam parę komentarzy, że o, ale w środku ma dzbanka. Słuchajcie, pięknie rośnie. Dostałam, jak wam pokazywałam film o kwiatkach, komentarze, że dzbanecznik ci umrze, bo podlewaj wodą destylowaną. Dzbanecznik nie lubi wody z kranu, bo ma za dużo minerałów. Słuchajcie, ja nie mieszkam w Polsce. Tu nie ma wody z minerałami. Nie no, pewnie są w te wody minerały w wodzie, ale słuchajcie, ja nie wiedziałam. Dopiero jak teraz wróciłam do Polski na jakiś krótki czas, to słuchajcie, się zorientowałam, jak w Polsce woda jest twarda. To było coś niesamowitego, słuchajcie. Ja kupiłam w Szczecinie czajnik. Nowiutki, beznadziejny, ale nowy, słuchajcie. 2 tygodnie, po 2 tygodniach użytkowania, gdzie nie piję jakoś super dużo tej herbaty, normalne użytkowanie, kamień, kamień po 2 tygodniach użytkowania, słuchajcie. Mój ekspres do kawy Nespresso w Polsce się zapchał. Ja myślałam, że on się zepsuł. Słuchajcie, nie, on się zakamienił. On się tak zakamienił, że miałam naprawdę duży problem, bo nie wiedziałam, co z nim zrobić, bo nie wiedziałam, że jest zakamieniony. Słuchajcie, tutaj ja mieszkałam przez moje 9 lat, nie, mieszkałam 4 lata na jednym mieszkaniu. Przez 4 lata używałam jednego czajnika. Nigdy ani razu nie odkamieniałam. Tutaj nie ma twardej wody. Woda jest zupełnie inna, więc na pewno ona też ma inne składniki do podlewania kwiatów. I powiem Wam, że temu dzbanecznikowi ta woda bardzo odpowiada. Ja jej nie destyluję w dzbanku z filtrem, bo dzbanek z filtrem mam, bo kupiłam w Polsce. Bo słuchajcie, w Polsce, no tak jak mówię, ta woda była szokująca. Tutaj jest zupełnie inaczej. Ja tego dzbanka nawet nie wyjęłam z torby, odkąd przyjechałam. Więc dzbanecznikowi bardzo to odpowiada, co się tutaj dzieje. Natomiast dla mnie też to jest szokująca jakaś różnica w wodzie, że obie wody pitne, a mają zupełnie inne składniki. Tylko nie wiem, Nie, nic. Ogólnie nie wiem, że o życiu mało wiem. Co ja tam wiem? Wiem tylko, że się nie zakamienia tutaj. Ach, wam jeszcze powiem, słuchajcie, bo byłam taka... Może nie, że byłam zła, czy jakaś niepocieszona, może trochę, ale wiecie, takie życie to mi przeszło, bo ja zawsze mówię, jak się poczeka, to się znajdzie to, co się chce. A słuchajcie, szukam mebli. Mam meble tutaj, widzicie, mam nowego Laderaksa, to znaczy tego, co miałam, zawsze widzieliście Laderaksa, to mam. Ale słuchajcie, ktoś sprzedawał jedną część, kolejną do mojego Laderaksa, tym razem z nóżkami normalnymi, że może być wolno stojący, ale on jest kompatybilny z moim Laderaksem, więc jest super połączenie i jeszcze cały czas szukam Laderaksa narożnego. To jest moje wielkie marzenie cały czas, wtedy będzie kompletny zestaw. Jeszcze nie mam kompletnego zestawu, ale słuchajcie, byłam w charity shopie parę dni temu, no chyba 3. I słuchajcie, patrzę, a na wystawie wystawiona, słuchajcie, taka, nie wiem jak to nazwać, komoda z barkiem, bo tam był też barek, czyli taka komoda, barek z lat 60., słuchajcie, G-plan. Jak ja to zobaczyłam, to mówię, o matko, 65 funtów. Wpadam do tego sklepu, a tam pracownik z tego sklepu na telefonie mierzy i podaje wymiary komuś przez telefon. No i ja się, wiecie, kręcę, kręcę, no i podsłuchałam, że ta osoba chce zarezerwować ten zestaw do dnia następnego do 10 rano i wtedy się zdecyduje. Musi pomierzyć swoje meble w domu i się zdecyduje. I słuchajcie, poszłam do pana i mówię do niego, że podsłuchałam rozmowę, że pan to rezerwuje, ale jeżeli tam się klientka nie zdecyduje, proszę mnie wpisać na listę. I on mnie wpisał na listę przy mnie. To mi się podobało, że napisał, że właśnie jeżeli tamta się nie zgodzi, to tu jest pani taka. I o 10 rano następnego dnia poszłam, ale niestety pani się zdecydowała za 65 funtów. Słuchajcie, ja znalazłam identyczną za 300 funtów na Facebook Marketplace, a na jakiejś stronie internetowej ktoś sprzedaje za 500. Była w idealnym stanie ta komodo, szafko, barek. No i jeszcze w tym charity shopie była też taka, jak to nazwać? Też komoda, ale z witryną, takie bardziej do kuchni, bo ogólnie chciałam te rzeczy do kuchni wstawić, bo ja nie mam miejsca, ja po prostu kupuję te rzeczy, bo są wartościowe, bo są ładne, ale ja nie mam na nie miejsca. Ale ta z tą witryną to była z serii Macintosh i powiem Wam, że coś było takie, kolor mi się nie podobał. Jednak tamta to były G-Plan, to jest drewno tekowe, fajny brąz, taki ładny, o, a tu nie widzicie. To jest drewno tekowe, bo to jest półka od mojego Laderaksa.
A tamto to było, nie wiem, co to olcha, czy co to jest, takie żółte. Mi się kolor nie podobał, ale też poszłam na drugi dzień, już ktoś kupił. No to mówię, dobrze, że ktoś kupił, ja poczekam na swoją komodę, na tą idealną. Więc szukam komody do kuchni, szukam małej komody do, tu gdzie właśnie mam te bębny, tą perkusję, tam chcę. Szukam do sypialni przy łóżku tych małych szafek, stoliczków nocnych, no i też ramy do łóżka. Ja nie mam łóżka, ja śpię na materacu, słuchajcie, więc to by mi się też przydało i nawet było na Facebook Marketplace kobieta sprzeda, nie wiem czy Polka, wiecie co? W każdym razie pisałam z nią po angielsku. Miała ładną ramę do łóżka, taka wyglądała na lata 80., mówię ładna, ale nie miała, jak to powiedzieć, tych belek, gdzie materac się kładzie. Się okazało, że ona ma po prostu kwadratową ramę i ona mówi, że potrzebuje coś tam podłożyć, żeby to materac na tym leżał. No to nie, no gdzie, to za dużo roboty. Więc wiecie, cały czas ja ogólnie powiem wam i to zawsze mówię, że ja wolę czegoś nie mieć, niż mieć takie coś, jak mi się nie podoba. Ja zdecydowanie wolę nie mieć jakiegoś mebla, nie mieć ekspresu do kawy, nie mieć czegoś tam, niż mieć coś, co mi się nie podoba. Dla mnie wygląd przedmiotów jest bardzo ważny. Dla mnie na przykład ubrania nie są tak ważne, chociaż torebkę jest, bardzo się cieszę z torebki, powiem wam, ale dla mnie jest ważne to, jak ja mieszkam, jak sobie urządzam, jak sobie moszczę, wiecie, jaką mam poduszkę, jaki mam koc, właśnie koc chciałabym inny, chociaż ten, powiem wam, ten koc, co mam, to jest jeden z tych, wiecie, takie mięsiste, grube koce. One tu są bardzo rzadko dostępne, to są bardziej takie chyba wschodnioeuropejskie, te mięsiste, grube takie, je można prać w pralce. Ja kupiłam go właśnie w Polsce, ale wybrałam brzydki kolor, bo wtedy jak mieszkałam w Międzyzdrojach, on mi pasował. Tak bardzo pasował, że wzięłam taki, a teraz mi nie pasuje. Bo on ma trochę różowego koloru, a ja różowego nie używam. Ale nie pozbyłam się tego koca, bo słuchajcie, chcę identyczną mięsistość, ale w innym kolorze i na razie nie mogę znaleźć, więc też ten mam, bo jest cieplutki. Słuchajcie, jak ja wczoraj myślałam, że włączę ogrzewanie, bo było mi zimno. Zrobiłam herbatę, zakryłam się tym kocem, słuchajcie, ja się rozgrzałam, nie było potrzeby włączenia ogrzewania. Chociaż chyba już powinnam powoli, bo się boję pleśni, tak jak Wam mówiłam tutaj, szczególnie w tym rogu, słuchajcie, chyba mi zaczyna wyłazić trochę pleśni, bo to jest, jak to powiedzieć? O, tu widzicie ten róg? On jest nie otoczony żadnym innym murem, że tak powiem, Po prostu to jest ściana wolno stojąca, tam nic nie ma, jest po prostu róg wychodzący na podwórko. Więc wszystkie zawirowania wietrzne tutaj przychodzą, deszczowe, więc tutaj będzie na pewno wychodziła jaka pleśń. Ogólnie o inne rogi się nie boję, ale tam mam jeszcze jeden pokój, który właśnie też jest taki narożny, że nie jest niczym otoczony, więc tam trochę mam stresu. No i to chyba wszystko, słuchajcie. Tyle mam do powiedzenia. Będę teraz przesadzać cwietoki. <gasps> Kto zna rosyjski, ten wie, kto nie zna, nie wie. Ja już nie znam, więc nie wiem. W każdym razie przesadzę. A to bardzo szokujące. To jest najbardziej szokujące. Obrzydliwe nawet. Powiem Wam jeszcze, wystawiłam parę roślin na zewnątrz. Wszystkie paprocie wystawiłam na zewnątrz. Do tej pory żyją i powiem Wam, nie będę ich wnosić. Jednak tu nie mam dobrych warunków do paproci. Tu, gdzie myślałam, że będzie im dobrze, było za ciemno. W kuchni coś im nie pasowało. Stoją na dworze, niech już będą, już nie będę kupować paproci do tego mieszkania, ale słuchajcie, wystawiłam też hibiskusa. I coś jeszcze. I powiem Wam, no bo hibiskusa chcę przynieść do domu, ale muszę to teraz poprzesadzać, słuchajcie, w tej ziemi, jak wyjęłam hibiskusa tak z doniczki, zalęgły się tam te, jak to się nazywa, ja na to czołgi mówię, te takie małe, co one w drewnie i w wilgoci siedzą, dużo tych stunóg i były też ślimaki te bez skorupki, wszystko w doniczce tam w korzeniach, więc muszę tego do domu nie przyniosę. Już przesadziłam jedną roślinę z dworu, bo też miała pełno robactwa. Także wiecie, rośliny te na dworze, hibiskus uwielbia na dworze. Jeszcze miałam łosie rogi. Też właśnie przesadziłam tyle robactwa w środku, przesadziłam, no nie wiem gdzie dałam, a w kuchni. Słuchajcie, bardzo dobrze na dworze im było. I jeszcze mam coś, co chcę do domu przynieść, ale wszystko zarobaczone, więc muszę poprzesadzać. Wspaniałe, wspaniałe. Natura znalazła sobie nowe miejsce. I tyle. I chyba tyle, słuchajcie, naprawdę, bo no jak już tak myślę, nic, nic, powiem wam, więcej się nie dzieje. Więc pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło i do zobaczenia!